Siemanko, wtorkowy, już nie taki poranku. Siemanko widzowie, witam w Hongkongu. Dziś eksploracja miasta. Odwiedzimy jedne z najbardziej popularnych miejsc, te najbardziej instagramowe miejscówki. One są tam po drugiej stronie, na drugim brzegu. To wzgórze za moimi plecami to jest właśnie wzgórze Wiktorii. Jedna z rzeczy, które mnie najbardziej interesuje w tym mieście. Także trzeba jakoś przepłynąć ta wielką woda. Widziałem, że tam promy startują. Podobno co pół godziny kursują. Także idziemy sprawdzić, czy karta Octopus ogarnie. Tam już widać, jak płynie mój statek. Mój hotel jest zaledwie 300 metrów od tej przystani portowej. Fajnie. Wygląda na to, że to jest taki normalny ich tu środek codziennej lokomocji, tak jak u nas są tramwaje czy autobusy. No to oni się tu tak przemieszczają właśnie z tamtej części Hongkongu na tamtą część Hongkongu, czyli na Hong Kong Island. Płyniemy teraz na wyspę. Dla mieszkańców to normalna sprawa, a dla mnie nie lada frajda. Wow.
Niesamowite to jest, jak oni to budują z tych bambusów. Ciężko w to uwierzyć, że taka konstrukcja na bazie trawy, bambus to jest trawa, bardzo wytrzymała trawa, bardzo mocne jest to tworzywo. Wędki się z tego robi. Taka wędka może się bardzo wyginać i nie złamie się. Nie widziałem jeszcze takiej wielkiej konstrukcji z bambusa. Te wszystkie bambusy są powiązane takim czymś i to już nie jest naturalne, to jest plastik. Jeszcze by tego brakowało, żeby używali korzeni bambusowych do wiązania tego. Fajna konstrukcja, inspirujące to są rzeczy. Chciałbym sobie zbudować taką siłownię do street workoutu właśnie z bambusów. Pamiętam, że w zeszłym roku, kiedy byłem w Tajlandii, to zrobiłem sobie taki prosty drążek z bambusa, że wisiałem na bambusie i on ma taką specyfikę, ten bambus, że bardzo dobrze się trzyma łapa. Właściwie magnezji nie trzeba było dawać i on jakby tak chłonie troszkę pot, ten bambus, i daje niesamowitą przyczepność. O wiele lepszą niż stalowa rura moim zdaniem. A tu ludzie na pewno mają niezłe tą zagwozdkę, o co mi chodzi z tymi bambusami. O, tu są takie właśnie drążki. Ciekawe. Nie no, nie będziemy tu nad ludźmi małpować. Może znajdziemy jakieś w bardziej ustronnym miejscu jakieś rusztowanie. Jaki tu tramwaj jedzie? <laughs> Jaki śmieszny, ich jest pełno tam. Czyli oni nie tylko wieżowce muszą już tak na wysokość budować. Tu jest tak mało miejsca, że te tramwaje nawet są takie wąskie i wysokie, żeby się jak najwięcej ich zmieściło <laughs> w jednym miejscu. Jestem w środku. Minus 3 dolary. Okej, tak więc jestem w środku tego zabawnego tramwaju. Jedziemy 7 przystanków, aby dojechać do pierwszej miejscówki, która była w planie. Miejsca z przodu niestety zajęte, ale z tyłu też jest fajnie. To jest nasz cel. Ten budynek mieszkalny, który na pozór Nie odróżnia się od reszty niesamowitej aglomeracji. To jest takie kultowe miejsce, stąd może nie robi takiego wrażenia, ale za moment zrobi. My już prawie na miejscu. Będzie dużo <laughs> do opowiadania, także kokilana syrop. Jeszcze się nie do końca wyleczyłem z tego mojego przeziębienia, które mnie ostatnio, a właściwie to nie przeziębienie, tylko jakiś problem z <coughs> kaszlem, który się pojawia, kiedy chcę coś powiedzieć. Dziś ostatni dzień na antybiotyku. No i jeszcze syropu mi trochę zostało. Ogólnie czuję się już o wiele lepiej niż wtedy, niż w ostatnim odcinku, ale jeszcze trochę takie pokasływanie. Pokasływanie męczy. Tu i w prawo skręcamy do sieni, aby dotrzeć do tego właśnie bardzo popularnego miejsca. Wow, panie i panowie, oto Monster Building. Kultowa miejscówka z Hongkongu. Powstało tu mnóstwo wspaniałych fotografii oraz materiałów vlogowych już na temat tych budynków. One są wyjątkowe pod tym względem, że tu mieszka 10 tysięcy osób. Jest tu ponad 2000 mieszkań. W jednym jakby, no może nie w jednym budynku, ale w takim jednym połączonym jakby, nie? W jednym zespole bloków. Fest dużo. Podobno tu są mega małe te mieszkania. 18 pięter to ma. Czyli nie jest jakieś super wysokie, ale jest bardzo ubite. Malutkie te mieszkania muszą być. Słyszałem coś, że niby mają po 30 metrów kwadratowych, ale no nie chcę, 30 metrów to wcale nie jest tak mało. Sam żyłem kiedyś na 24 w takiej kawalerce, więc wygląda na to, że najlepsze fotki wychodzą, kiedy staniemy tam i skierujemy aparat w tym kierunku, tak jak to właśnie wszyscy robią.
No i tak sobie żyją tu ludzie. Mają wszystko pod ręką. Jest i barber. No taki tu jest właśnie salon fryzjerski. Widzę, że pojawiła się tu taka jakby siatka. Wcześniej jej nie było i wszyscy na to wchodzili i robili sobie zdjęcia. Tu jest normalnie jak na jakimś tym konkursie modowym. Jakby wybierali normalnie Miss Hongkongu. Monster Building. Hongkongskie monstrum. I teraz patrz, powiesisz się pranie na balkonie. <coughs> Powiesisz sobie pranie na balkonie, swoje batki i fuzekle. Zlecą się turyści i zrobią sobie zdjęcie z twoimi gaciami. Z drugiej strony tu jest tak dużo mieszkańców, 10 tysięcy mieszkańców, no to weź później dojdź do tego, czyje to były te gacie. Także <laughs> nie będzie wstydu, jak ktoś niedoprane gacie powiesi. Już miałem opuścić tą właśnie ten plan zdjęciowy, ale patrzcie, tu nawet w sumie bez pozwolenia to nie wolno zdjęć robić. A już na pewno nie wolno tu latać dronem. No jeszcze tego brakuje, <laughs> jakby tu wszyscy zaczęli fantomami latać, no to niezłe byłoby dronowanie. O, tu widać właśnie, że dziewczyny wchodzą, wspinają się. A teraz już <laughs> nie można, bo są te siatki właśnie, co mówiłem. No i jest napisane, że nie wolno się wspinać ani robić zdjęć bez pozwolenia, <laughs> bo jest to prywatny właśnie obszar, także wszyscy won, wszyscy won. Idziemy wszystkim teraz powiedzieć to. Nie róbcie tu zdjęć. Także to był Monster Building. Bardzo ciekawa miejscówka do zdjęć, faktycznie. Ale jak mam być szczery, to bardziej zaimponowało mi te bambusowe rusztowanie. Idziemy dalej. Trzymając się planu, kierujemy się w kierunku wzgórza Wiktorii i po drodze jeszcze zahaczymy o coś ciekawego.
A więc tak to się robi. Tak się buduje rusztowania. A właściwie demontuje. Ciekawe, że tu nie ma w ogóle nic jakieś taśmy bezpieczeństwa ani nic. Trzeba zaufać chłopakom, że dobrze ogarniają. Bo dobrze ogarniają. Trytytki. To jak trytytki jest, no. Taka trytytka. Central Plaza. Właśnie dlatego tu jestem. Podobno w środku tego wieżowca jest darmowy taras widokowy na 46. piętrze. Idziemy to sprawdzić. No faktycznie jest tu ten taras na 46. piętrze. Chociaż do góry jest jeszcze drugie tyle, bo budynek ma ponad 70. To widok już teraz robi wrażenie. Ale ludzie jakby nie doceniają <laughs> tej wspaniałej możliwości darmowego tarasu. Totalne pustki. Gdzie się podziało 8 milionów mieszkańców tego specjalnego regionu administracyjnego Chińskiej Republiki Ludowej? Gdzie oni się podzieli? Do kościoła na pewno nie poszli. Tego, który jest tu w środku tego budynku, bo jest zamknięte dziś. I właśnie tu jest kościół wewnątrz tego budynku, gdzieś tam na tych wyższych piętrach i podobno to jest najwyżej położony kościół na całym świecie. W sensie, że w budynku ulokowany na najwyższym piętrze. Właśnie byłem mega ciekawy, jak wygląda ten kościół, ale niestety dziś jest zamknięte. I dopiero w niedzielę będzie otwarte. No ale mnie w niedzielę już nie będzie w Hongkongu niestety. No, także widoczek z Plaza Central, jak najbardziej godny polecenia spocik do robienia zdjęć. Fajne, bo darmowe. Wydaje mi się, że ludzie za bardzo nie ten. Nie jest to popularne miejsce. Nie jest to zbyt popularne miejsce, ale nie martwcie się, za moment odwiedzimy najbardziej popularne miejsce w całym Hongkongu. Tam na pewno będzie dużo ludzi. Te niektóre bloki wyglądają tu, jakby były postawione tak w środku dżungli, gdzieś na jakiejś górze. Trochę się tak nawet człowiek zastanawia, ej, może są porzucone, może udamy się tam na urbex, ale pewnie ktoś tam na pewno mieszka, bo tu jest bardzo duży deficyt mieszkań. Jest ogólnie Hongkong cierpi na chroniczny brak miejsc do mieszkania, dlatego tu jest taka gęsta zabudowa.
No i ludzie mieszkają w bardzo małych mieszkaniach czasami. Drogie jest tu życie w Hongkongu, więc raczej mało jest tu opuszczonych wieżowców. No ale śmiesznie one wyglądają, tam wygląda, jakby <laughs> go ktoś tak postawił, jakby jakiś dzieciak bawił się klockami Lego i tu pobudował tam, a tam jeden sobie postawimy na środku góry, drugi tu, jeden tam. Zarządzam przerwę obiadową. Chciałem zamówić ryż z wołowiną, no i spróbowałem to zamówić, ale nie udało mi się. Takie coś zamówiłem. Taki makaron. Jest to dalekie od tego, co chciałbym teraz zjeść, no ale nie będziemy wybrzydzać. Jemy jak lokalsi. Całkiem to przepyszne jest. W końcu to pomidorowa jest, więc jak mogłaby nie smakować? Jakieś 35 zeta to kosztowało. Pamiętam, że zanim przyjechałem do Hongkongu, to naczytałem się, że tu jest obrzydliwie drogo. Że ciężko jest tu jakby tak budżetowo przeżyć. Ale teraz już wiem, że są jakby dwie drogi w Hongkongu. Można na bogato, ale można też właśnie tak bardziej budżetowo. I właśnie jest tu dużo takich restauracji, gdzie można porządną zupę za 30 zł zamówić. Także żyjemy. A teraz chciałbym sobie fajnie pojechać tramwajem, ale zanim fajnie sobie pojadę, to chyba muszę fajnie sobie poczekać w tej kolejce. No chyba że zadziała ten bilet, który wczoraj kupiłem w internecie i mogę ominąć tą kolejkę. Dobre wieści, nie muszę czekać w tej kolejce. <laughs> Dobrze, że kupiłem wczoraj bilet przez neta. Tam się zaczyna ta kolejka i tu wszyscy ładnie ustawieni w kolejce, ale my się nie musimy ustawiać, tylko śmigamy sobie lewym pasem, bo już sobie kupiliśmy bilety wczoraj. O nie, dobra, jednak się pomyliłem. Chyba jednak musimy wyczekać w kolejce. Pa to, pa jako tam jest raja, nie? Mimo posiadania biletu musimy tu wystać. Ale i tak dużo ominęliśmy, bo tam jakby nie miał biletu, to jeszcze gorzej by to było. Ciekawe, ile czasu to zajmie.
Okay, please go.
Ej, dobre wieści. Z kolejki. Jestem już prawie tu przy bramie, bo ta brama jak się przed chwilą otwarła, to ci wszyscy ludzie, których tam było widać, w moment zniknęli, no i zrobili nam miejsce, także my będziemy następni do wejścia do bramy. Mam nadzieję, że tam będzie już ten tramwaj za tą bramą. A tu takie fajne wizualizacje na ścianach, na suficie. Jak w lesie. Bieszczady. Ruszyło, a tam <laughs> wszyscy biegną. Jednym ze sposobów na ominięcie tej ogromnej kolejki jest pojechanie autobusem. Podobno busy tu kursują też na wzgórze Wiktorii i robią to szybko i sprawnie. No ale jadąc autobusem nie pojedziemy najstarszym tramwajem świata. Właśnie na taki czekamy. Najstarszy tramwaj świata. To są tory tego tramwaja. I pyk, już miejsce z prawej strony zajęte. Podobno z prawej strony będą najlepsze widoki. Szczerze to mi nie wygląda na najstarszy tramwaj świata. Mało tego, wygląda dość nowocześnie. Ale pewnie chodzi o to, że to jest najstarsza linia tramwajowa. A tramwaj sam jako pojazd, no do najstarszych nie należy. 140 lat ma ta linia podobno. Ten tramwaj wjeżdża teraz pod taką mega stromą górę. Jak się kręci tak właśnie tu, to to widać, nie? Że jest stroma góra. Ale jak się tam kręci, to nie widać. Siemanko, wzgórze Wiktorii.
Taki tu jest widoczek. Za moment sprawimy, że będzie trochę lepszy, bo pójdziemy tu, do góry. Żeby tam iść do góry, na ten Sky Terrace, <clears throat> to trzeba bilet kupić. Już kupiłem właśnie przez internet, ale zanim tam pójdziemy, to pójdziemy najpierw tu. Chciałbym zobaczyć, jak tu wygląda, bo tu jest za darmo. Całkiem sprawnie to poszło, ten transport z dolnej partii miasta na wzgórze Wiktorii. Poniżej pół godziny od czasu, jak stanąłem w kolejce, do czasu, kiedy wypuścili nas z tramwaju, poniżej pół godziny. My już na dachu galerii handlowej. Za moment podejdziemy do krawędzi. No jest pięknie. Bardzo gęsta jest ta zabudowa. No i tak jak wcześniej wspominałem, tu na dach tej galerii można wejść normalnie za darmo, bez biletu. Ale żeby wejść na to, to już trzeba zapłacić parę dolarów. No wejdziemy, bo kupiłem ten bilet. Ale teraz widzę, że chyba nie miało to za bardzo sensu. No chyba że się jeszcze zdziwimy. Niczego sobie, widoczki. Idziemy tam. Tam będzie lepszy widok, bo będzie 360. Tu też może być 360, ale trzeba jakby podejść albo do tamtej krawędzi, albo do tamtej, a jak będziemy tam, to będzie wszystko naraz. Całe to wzgórze Wiktorii stwarza bardzo ciekawe warunki do trekkingu. Tu normalnie gdzieś są ścieżki i można to obejść całe naokoło. Chociaż nie jestem pewny, czy tu akurat, czy tam, ale wiem, że tu gdzieś można naokoło połazić i wiele kilometrów z buta zrobić. Także tak informacyjnie jest tu dużo różnych możliwości na podziwianie tych fajnych widoków. Przeważnie w tych wszystkich turystycznych przewodnikach to jest najbardziej promowane, czyli ten Sky Terrace 428 bodajże to się nazywa. No i to promują, żeby tu bilet kupić, nie? No ale prawda jest taka, że tu z dachu tego centrum handlowego też jest fajny widok, tak jak tam przed chwilą widzieliście. No i tu jak się obejdzie tą górę, to tam też są widoki fajne ze ścieżki, także możliwości są różne. No ale idziemy, zobaczymy, jak to wygląda z tego Sky Tarasu. Także siemanko, Sky Terrace 428. 428 to jest wysokość nad poziomem morza właśnie, gdzie się teraz znajdujemy. Samo wzgórze ma ponad 500 metrów, no ale ten taras nie jest na takim totalnym szczycie. Ciekawe kadry tu można złapać. Tu takie ujęcie jak jakieś lasy, jakieś chaszcza, jak w Bieszczadach. Jeden ruch kamery w prawo i jedna z najlepiej rozwiniętych metropolii na całym świecie, Hongkong. To jest rekordowe miasto pod względem ilości wieżowców przekraczających 150 metrów. Tu jest ich najwięcej na całym świecie. Tu ogólnie jestem w takim najbardziej obleganym narożniku całego tego tarasu.
Wygląda na to, że najwyższym punktem na całej wyspie, na wzgórzu Wiktorii i na całej wyspie są tamte anteny. Z tego co wiem, jest możliwy <laughs> dostęp, żeby wejść na te anteny, ale no to są silne nadajniki radiowe, czy tam jakieś inne. Widzę tam masę różnych urządzeń, które wysyłają na pewno bardzo silny sygnał i zgodnie z moją zasadą nie wchodzimy na takie rzeczy. A szkoda, bo na pewno musi być fajny widok stamtąd. Ten jeden to jest najwyższy wieżowiec w całym mieście. 420 metrów bodajże, czy coś takiego. Tu Ministerstwo Finansów, Central Plaza. No i to są trzy najwyższe właśnie. Dobra, dobra, fajnie było, ale z zachodu słońca i tak będą gdzieś nici, także zawijamy się kilka minut przed zachodem słońca, bo jak się wszyscy zaczną zawijać w tym samym momencie, to będzie pozawijane. Tutaj w Hongkongu nawet przejażdżka schodami w galerii handlowej karmi nas niesamymi widokami. Oni by mogli kasować tu bilet za przejazd tymi schodami, serio. Przemieściłem się kawałek. Jestem w okolicach mojego hotelu. Jest tu taka japońska restauracja. No i zamówiłem jedzenie. Aby zamówić tutaj to jedzenie, musiałem zeskanować ten kod i wtedy odpala się właśnie cały taki, tu sobie można wybrać, nie? No, zauważyłem, że tu w Hongkongu, tak samo na Tajwanie też, już odchodzi się od takiego normalnego kontaktu z kelnerem. Teraz tak to wygląda, że skanujesz i na aplikacji sobie zamawiasz. No i tu klikniesz, że chcesz to i to i nawet nie musisz w ogóle nic gadać z kelnerem. Za moment ci to przyniosą na stół. No i takie właśnie nowoczesne restauracje. Pewnie w Polsce też to jest.
Thank you. Coś pięknego. To jest zaś ten hot pot, czyli takie gorący garnek na stole, warzywa, tofu, pieczarka, nieograniczona ilość makaronu, no i podwójna porcja mięsa. Jak ja to lubię jeść. Już prawie, już prawie się gotuje. Thank you. Dostałem widelec. Chociaż normalnie widzę, że tu nie używają tych widelców. Ale byłem tu już wcześniej i pani już wie, że ja sobie tak średnio radzę tymi pałeczkami. Ale użyjemy go tylko do makaronu. Mięso spróbujemy tym naładować, żeby się uczyć, bo my za niedługo do Chin polecimy, a tam nie ma widelców. Także uczymy się. Tak się to robi. Że tylko tą górną się operuje. To jest przepyszne. No, także taka kolacja dzisiaj w japońskiej restauracji w Hongkongu. Tak to będzie wyglądać już do końca tej kolacji. Gotowanko. Także cięcie. Thank you, bye bye. 100 zeta. Taka smakowitość. Dość dużo, ale to było dobre jedzenie <laughs> w dobrym miejscu w Hongkongu. Także nie marudzimy, tylko dziękujemy widzom za wyświetlenia, za obecność na live'ach. No i idziemy do pokoju, aby jak najszybciej rozpocząć proces montażu <coughs> kolejnego odcinka vloga. Także dziękuję. <coughs> Ten kaszel jest dziwny, jakby ja nie mam już objawów żadnego przeziębienia, mam dużo energii, czuję się dobrze, ale ten kaszel jakiś <coughs> taki właśnie. Także dziękuwa za wytrwanie do końca i pozdro.